Te donice miały już dawno pójść na śmieci. Tu coś rozklekotane, tu coś odpada, tu się coś ułamało, ale stwierdziłam, szkoda drewna. Spróbuję dać im drugie życie. Robię to z szlifierką i wkrętarką. Przynajmniej spróbuję jej dać drugie życie. Zaczniemy od skręcenia, następnie oszlifujemy i pomalujemy. Lecimy! Dobra. Zabieram wkrętarkę i spróbuję to wszystko podokręcać w odpowiednich miejscach. Dobra, sprawdźmy, gdzie to tu się poodpadało i co tutaj trzeba powkręcać. Gdzie to tutaj? Skręciłam ją. Oszlifujemy, pomalujemy. Może coś zasadzimy, zobaczymy. Lecimy! Powiem Wam, że ta szlifierka robi robotę. Zero brudu, idzie elegancko. Idzie łatwo, lekko, płynnie. Nie robi brudu. Naprawdę fajna. Okej, yy, wyszlifowane. Oczywiście tyle o ile. To jest dla antyk. Dobra, no to co? Lecimy z malowaniem. Drewno zaimpregnujemy. Pewnie dwie warstwy. No tu trochę więcej malowania, to chwilę dłużej zejdzie, ale to malowanie idzie sprawnie. Dobra. Pierwsza warstwa nałożona. Damy jej teraz wyschnąć i myślę, że nałożymy jeszcze jedną. To taki projekt, który nie wymaga dużo pracy. Może i ty masz w garażu czy w ogrodzie starą donicę, którą łatwym kosztem jesteś w stanie doprowadzić do takiego stanu jak ja. Ja użyłam szlifierki oraz wkrętarki od firmy BESTEN. Jeśli chcesz wiedzieć, co wsadziłam do środka, zapraszam Cię na kanał YouTube Magnetify. Tam dowiesz się, jak wygląda finalny mój projekt. Do zobaczenia.